O mały włos nie byłoby relacji z czwartkowego wiecu w Nyskim Muzeum, bo Janusz Sanocki starał się nie dopuścić do nagrania. Najpierw próbując mnie usunąć za pomocą policji, a gdy ta odmówiła, groził wyprowadzeniem siłą. Czy miał prawo to robić? Spytałem o to obecnego na miejscu pracownika muzeum.
To jest teren muzeum, który został wynajęty.
Ale ja mam tam prawo wejść, czy nie?
No, oczywiście, oczywiście.
Ja mam do pana taką prośbę, ponieważ ja nie chcę tam robić szumu.
Dobrze.
Nie chcę tam z nimi walczyć. Czy pan by mi udostępnił jakieś okno, żebym ja sobie mógł to nagrać?
Proszę Państwa, no jak już poradziliśmy sobie tam z paroma prowokatorami, którzy, którzy tutaj próbowali zakłócić nasze, nasze obrady, nasze spotkanie, <laughs> jak widać nie do końca, ale może jakoś to przebolejemy.
Witam Państwa serdecznie. No bo to, to, to nazywanie nas maluszkimi, nas, które my się martwimy o to, o to, jak nasze miasto będzie wyglądało, to uważam, że to jest naprawdę nie tylko haniebne, ale obrażające stanowisko burmistrza.
Nie ma koncepcji w ogóle jakiejś inżynierskiej czy architektonicznej, która by w jakiś sposób funkcjonowała w mieście Nysa. I, i taka decyzja, sprzedanie rynku komuś, nie wiadomo komu i co tam powstanie, to to jest, to jest skandal. To dla mnie jest jakieś nieporozumienie i trzeba zdecydowanie powiedzieć nie, sprzeciwić się. Dziękuję bardzo.
Nazywam się Jarosław Białek. Oczywiście mieszkałem w Nysy, prawie sześćdziesiąt lat mieszkam w Nysie. Moje takie pierwsze refleksja i spostrzeżenie dla Państwa to jest takie. Dlaczego, po co i albo co mieszkańcy Nysy zrobili złego dla pani burmistrz, że tak nienawidzi Nysy? Proszę na to odpowiedzieć i to może będzie wstęp do naszej dyskusji. Ja i większość tutaj siedzących apeluję, poprze, by był za tym, żeby cały rynek, calusieńki rynek był zamknięty dla ruchu kołowego. Całkowicie. Nie po to jest ten trzydziestu trzech miast najstarszych w Polsce, by nam byle kto chciał całkowicie to miasto zniszczyć, sprzedać, zniweczyć.
Pierwsze pytanie. Dlaczego panie burmistrz przed wyborami na burmistrza Nysy nie zdradziła wczesnego planu sprzedawania rynku i innych obiektów dla obcych, nie Polaków? Dwa. Komu panie burmistrz służy, Polsce czy zachodnim sąsiadom? Trzy. Co wyszło za pani kadencji w Nysie i ta Sprzedaż rynku to skandal i zdrada swojego programu wyborczego na burmistrza. My nie dumni z tego, co się dzieje w Nysie, ale głęboko zbulwersowani i jesteśmy za referendum.
Bardzo dziękuję. Pani burmistrz świadomie wprowadza w błąd mieszkańców. Nie, to jest nieprawda, że w dziewięćdziesiątym szóstym radni zadecydowali o sprzedaży. Nieprawda! Była to decyzja o, o tym, jak ewentualnie zabudowywać rynek. Dzięki temu pan Wiercimok mógł budować ładniejszy albo brzydszy ratusz, jak to tam woli. Ale to nie jest decyzja o sprzedaży całego rynku. Tę decyzję podjęła pani z inicjatywy pani burmistrz Barskiej. To ona jest inicjatorem tej decyzji. dwudziestego szóstego czerwca podjęła Rada Miejska w Nysie.
Może przejdziemy do kwestii merytorycznej, czyli do zbiórki podpisów, które są wymagane dla przeprowadzenia referendum. Jest to około sześciu tysięcy. Chciałbym poprosić członka Komitetu Referendalnego, pana Janusza Sanockiego, żeby wypowiedział się w kwestii technicznej całej zbiórki, która jest przygotowywana. Panie Januszu, proszę.
Proszę Państwa, drodzy Państwo, technicznie konieczne jest przeprowadzenie referendum, ponieważ żadne argumenty, jak widać, nie docierają do, ani do pani burmistrz, ani do jej radnych i musimy, nie tylko na drodze referendum można zablokować tę decyzję. Żeby referendum rozpocząć, trzeba zebrać ponad pięć tysięcy podpisów. Ponad pięć tysięcy, bo tam zawsze ktoś coś się pomyli w PESEL-u i tak dalej. Mamy przygotowane listy i proszę Państwa, oczywiście prosimy Państwa o, o to, o współudział, o pomoc, żebyście Państwo, każdy, jak dzisiaj siedzicie, wziął przynajmniej jedną listę i wśród rodziny, sąsiadów, znajomych zebrał te podpisy. To jest taka lista. Popieram i tutaj jest miejsce na trzynaście podpisów. Z tyłu jest jeszcze wypowiedź Piotra, który jest no, głównym koordynatorem tej akcji, inicjatorem i tak dalej. I proszę, drodzy Państwo, bardzo bym prosił, żeby każdy z Państwa wziął taką listę i w poniedziałek, najpóźniej wtorek przyniósł do redakcji, gdzie tam albo ja będę, albo złożyć u Pani Bogusi, bo ta akcja musi trwać krótko, musi być szybko zrobiona, ponieważ no, co prawda mamy na to wiele dni, ale proszę Państwa, mamy dwa miesiące na to, ale chcemy to zrobić w tydzień, dwa. Jeszcze chcę dwa słowa powiedzieć na temat samej dyskusji. Otóż proszę Państwa, to czy zagospodarowywać rynek, czy nie, to jest całkiem inna sprawa. Na ten temat powinna się toczyć wiele dni, wiele miesięcy dyskusja. Natomiast na pewno nie można sprzedać całego rynku w ręce prywatne, bo to zagospodarowanie nie ma nic wspólnego z formą własności. Przecież nie trzeba sprzedawać rynku, żeby tam wybudować kamieniczkę. To gmina może wybudować kamieniczkę, tak czy nie? Prawda? Więc to wcale nie musi być prywatna własność. Zwłaszcza, że drodzy Państwo, wiemy dokładnie, o co chodzi. Wiemy, że tam ma powstać galeria handlowa na... I to zapowiadają współpracownicy pani burmistrz, ona sama o tym mówi. Galeria handlowa na kilka tysięcy metrów z podziemnymi garażami, z ruchem i tak dalej. Teraz już musimy się kontaktować tak po prostu Bezpośrednio. Jesteśmy w redakcji. Za tydzień o osiemnastej będzie spotkanie w redakcji Komitetu Referendalnego o osiemnastej. Jak ktoś z Państwa chce przyjść, bardzo proszę przyjść, ale przede wszystkim zachęcam, żebyście Państwo wszystko zrobili, żeby zebrać podpisy, żeby jak najwięcej ludzi zbierało te podpisy.
Listy zbieramy w przyszłym tygodniu w redakcji Nowin Nyskich, gdzie mieści się nasza siedziba.
Jak widać, nic tajemniczego na wiecu się nie działo. Niewpuszczenie przez Janusza Sanockiego na obrady dziennikarzy, których z różnych powodów nie lubi, nie byłem bowiem jedyną dziennikarską personą non grata, przypomina mi nieco obrażanie się PiSu na T V N. Zostawmy jednak fantasmagorię szefa ligi i spytajmy przedstawiciela muzeum, jak sprawa ma się według przepisów. Niech mi pan wytłumaczy, jak to jest. Czy, czy, czy organiz- organizator takiego tutaj wiecu ma prawo wyprosić kogokolwiek?
Wie pan, ja nie wiem, czy to jest wiec. My jako muzeum wynajmujemy impreza.
Imprezę, no. Mhm.
Wynajmujemy pomieszczenia zarówno w, w, wewnątrz budynku, jak i na dziedziniec na różnego rodzaju imprezy. I to jest jedna z takich imprez, yy, która została wynajęta przez yy, Ligę yy, Nyską. Yy, no i tyle. A organizator, no, impreza była ogłaszana jako otwarta, prawda? Yy, ale ja nie mogę odpowiadać za jakieś zdanie czyjeś, czy kogoś się kusi, czy nie, bo rozumiem, że doszło do jakiejś scysji, której nie byłem świadkiem, nie widziałem.
Mhm.
No i tyle. Według mojej wiedzy impreza otwarta, więc każdy mieszkaniec Nysy mógł wejść i posłuchać, co tu się dzieje, prawda? I nawet zabrać głos, jak słyszeliśmy.